Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia naszej wycieczki i kolejnego dnia w Abu Dabi. Po przerwie, którą spędziliśmy w Katarze, Bahrajnie, Arabii Saudyjskiej, nasz statek ponownie zawitał do Zjednoczonych Emiratów Arabskich i ponownie, tak jak Wam mówiliśmy, znajdujemy się w Abu Dabi. Jesteśmy w centrum miasta, czekamy znowu na autobusik, który zabierze nas na wycieczkę i pojedziemy teraz zwiedzić inne rejony miasta. Ostatnio na filmie skupiliśmy się bardziej na zakupach, więc wiele Wam nie pokazywaliśmy, ale dzisiaj skupiamy się na tym, żeby zobaczyć coś ciekawego, no i żeby podzielić się z Wami, co Abu Dabi ciekawego właśnie ma do zaoferowania dla turystów.
Oglądajcie.
I witajcie ponownie, jak żeśmy obiecali, tak robimy, dojechaliśmy do meczetu szejka Zayeda w Abu Dabi i zaraz będziemy do tego meczetu, mam nadzieję, wchodzić. Wejście jest numerowane, trzeba pobrać bilety. Bilety są bezpłatne z tego co wiemy, ale jak to wygląda w praktyce, to zaraz zobaczymy i zaraz wam pokażemy, co trzeba zrobić, żeby do tego meczetu, który widzicie za nami, móc wejść i go zwiedzić. Luiza nie mogła wejść do meczetu, ponieważ jej spodnie miały tak zwany, popularnie mówiony w Polsce, rozpierdat na dole, więc musiała tutaj zajść do jednego z lokalnych przybytków sprzedających ubrania zgodne z prawem i zgodne z islamem. No i pożyczyć agrafki, którymi zepnie sobie spodnie, żeby no nie obrażać uczuć religijnych lokalnej społeczności. Ja tymczasem, jak widzicie, mam długie dżinsy, tak jak kazali, i koszulkę bez żadnych logotypów. Tak więc ja jestem ubrany odpowiednio, Luiza niestety dopiero za chwilę będzie ubrana odpowiednio. Udało nam się przejść niemalże przez odprawę celną do meczetu. Trzeba było kupić bilety, zeskanować bilety, przejść przez wykrywacz metali. Luiza musiała się dodatkowo ubierać, a co najśmieszniejsze, dostała reprymendę o swoją obudowę. Że obudowa Luizy telefonu jest niewłaściwa, żeby wejść do meczetu. Natomiast no, z racji tego, że grzecznie porozmawiała z panem no i przeprosiła za kolor swojej obudowy, no to wyjątkowo
Pytałam się, czy mam zdjąć po prostu tą obudowę. Powiedział, że okej, ale żebym... No.
nie świeciła obudową w meczecie, tak więc no widzicie, islam jest bardzo wymagającą religią. I doszliśmy do wejścia do meczetu po przejściu bardzo długim podziemnym korytarzem od punktu rejestracji. Udało nam się w końcu dojść do właściwego punktu, czyli do wejścia. Zaraz postaramy się wejść do środka. Zobaczymy, jak wygląda ten meczet w środku. Mamy już porównanie. Byliśmy w meczecie w Malezji, byliśmy w meczecie w Bahrajnie, a teraz będziemy w meczecie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Wchodzimy właśnie do meczetu. Powiem wam, że to samo co i w Malezji, i w Bahrajnie jest tutaj znowu nieprawdopodobnie wręcz sterylnie czysto. Wszystko jest piękne, błyszczące, po prostu aż no robi to niesamowite wrażenie, naprawdę. Nie wiem, czy to po tych Indiach taki jestem przeczulony na punkcie tej czystości, ale naprawdę tutaj cały ten budynek, nie dość, że jest śnieżno-biały, po prostu tak kontrastuje z tym słońcem pustynnym, to jeszcze naprawdę jest niesamowicie czysto. Ale wchodzimy teraz do środka. Takimi korytarzami będziemy się przechadzać.
Prawdopodobnie pod tą okrągłą kopułą, którą widzicie teraz na ekranie, jest właściwa sala modlitw. Tam, jak widzicie, po drugiej stronie tego ogromnego placu jest już kolejka do wejścia, tak więc mniej więcej właśnie chyba w tamtą stronę będziemy zmierzać. Tak wygląda tutaj cały ten, nie wiem jak to nazwać, ten przedsionek, czy ta pierwsza część meczetu. Podobnie jak w Malezji też jest taki tutaj basen z no bardzo, naprawdę bardzo czystą wodą. No i podobnie jak już wspominałem w Bahrajnie, pomimo tego, że jesteśmy cały czas na zewnątrz, ale w cieniu między tymi kamiennymi ścianami jest naprawdę bardzo przyjemnie chłodno. Pięknie zdobiony jest, naprawdę piękne te malunki są i tak jak mówiłem, zobaczcie, naprawdę to aż widać, ta podłoga aż błyszczy się prawie że jak lustro, jest tak czysto tutaj.
Wyszliśmy już z meczetu, właśnie czekamy na autobusik, który zabierze nas z powrotem do centrum Abu Dabi. Natomiast jeżeli ktoś z Was chciałby przyjechać do tego meczetu, to tutaj powiem Wam tak szybko kilka wskazówek. Przede wszystkim wstęp jest bezpłatny, natomiast tak jak dowiedzieliśmy się, tak było faktycznie, trzeba najpierw pobrać bezpłatny bilecik, czyli od takiego głównego wejścia, którym wchodzi się na teren całego meczetu, trzeba kierować się znakami, które wskazują ticket counter, czyli kasa biletowa. Tak jak mówię, to nie jest kasa, ponieważ nie płacimy za wstęp, tylko są takie tablety rozstawione i na tych tabletach po prostu trzeba wpisać, ile osób wchodzi, narodowość, adres e-mail, numer telefonu i określić, w jakim przedziale wiekowym i czy kobieta, czy mężczyzna. Dostajemy QR code, wyświetla się na ekranie QR code, trzeba zrobić zdjęcie tego QR kodu telefonem i to jest już nasz bilet. I dalej idziemy do wejścia i tutaj ważna uwaga, to co już Wam pokazywaliśmy, Luiza była niewłaściwie ubrana, ponieważ miała odsłonięte kostki.
Tak, miałam rozporek w spodniach, ale tak jak widzieliście, bardzo miła pani krawcowa spięła mi te nogawki i dzięki temu nie miałam rozporka. Co też fajnie, bo jeden z właśnie z panów z obsługi powiedział, że pomoże mi zasłonić ten rozporek i zaprowadził mnie właśnie do tej pani krawcowej, więc też taka bardzo miła sytuacja. No i widzieliście, przyczepili się do mojej obudowy telefonu, no i musiałam mieć zakrytą głowę chustką, więc to jest takie, ten no i długi rękaw, ale to wiedziałam, więc wzięłam sobie bluzę na przebranie. No i Bartek teraz też jest już w krótkich spodenkach, a rano miał długie spodnie, no żeby móc też wejść, tak?
Tak, więc trzeba pamiętać o po prostu tym, że islam to jest bardzo wymagająca religia. Tu nie ma odstępstwa od reguły, po prostu trzeba przestrzegać ich zasad. W myśl zasady, tak jak kiedyś powiedziałem, wchodzisz między wrony, kracz tak jak one. Jak zrobicie wszystko tak, jak wskazują znaki, a wszystko jest dokładnie na znakach pokazane, jaki ubiór należy zastosować, żeby wejść. Nie ma problemu, można wejść, można przejść się po meczecie, zwiedzić, porobić zdjęcia.
No kobiety też mogą mieć spodnie, tylko nie mogą być to dżinsy obcisłe, tylko szerokie takie Teraz jak są modne w Polsce.
Tak jest. Tak jest, tak więc wszystko już jasne, my meczet obejrzeliśmy i idziemy dalej zwiedzać Abu Dabi. Spacerujemy sobie po Abu Dabi, no niestety to miasto nie ma jakoś spektakularnie wiele atrakcji. Jesteśmy w samym centrum miasta, jak widzicie dookoła nas wysokościowce i budynki mieszkalne. Generalnie ten meczet, który wam pokazywaliśmy, to jest taka największa atrakcja tego miasta. No i nie dziwota, no bo naprawdę budynek wręcz ogromny. No i jeszcze jedno ciekawe miejsce, które tu jest, które można zobaczyć, to jest Pałac Królewski, ale on jest na uboczu miasta i no zobaczymy, bo na razie dzisiaj już nie mamy czasu, żeby się tam wybrać, ale jeszcze będziemy 2 dni na kolejnym rejsie w Abu Dabi, więc zobaczymy, może jeszcze wybierzemy się właśnie do pałacu, ale tak jak mówię, to już jest jakby pod miastem, więc wizyta w samym mieście niestety na wiele się nie zda. Póki co tymczasem spacerujemy sobie dalej i powoli zmierzamy w stronę autobusu, który zabierze nas na statek.
Łazimy po sklepach, ale zobaczcie, też są punkty, gdzie młodzież spotyka się. Tutaj akurat grają w koszykówkę, więc takie też parki zieleni tutaj pomiędzy tymi wieżowcami można znaleźć.
Postanowiliśmy piechotą wrócić sobie na statek, ponieważ no naprawdę no nie ma zbyt wiele w Abu Dabi do pokazywania. A wszystko, co było, już wam pokazaliśmy, ale jeszcze po drodze jedno, co możemy wam pokazać, to że po drodze do portu jest taka ściana, na której są bardzo fajne murale. Takie bardzo ciekawe grafiki nawiązujące trochę do kultury arabskiej. Tutaj widzicie rybki, tutaj pan Arab w chuście na głowie, tam kolejny, więc naprawdę bardzo fajnie. Tutaj takie panoramiczne grafiki są wzdłuż całej drogi, którą jedzie się do portu, a my już powoli dochodzimy sobie do naszego statku. Słońce chyli się ku zachodowi, a mamy 30 stopni Celsjusza. Jest bardzo ciepło, ale jest bardzo fajny, przyjemny wiatr. Naprawdę fajnie się spaceruje. Nie wiem, jak jest tutaj w tej okolicy latem, bo jeszcze na Bliskim Wschodzie, znaczy w tej okolicy, w okolicy Zatoki Perskiej nas nie było, byliśmy w Egipcie. Tam było gorąco od czerwca, a tutaj jeszcze nas nie było, więc domyślam się, że również jest tutaj gorąco, ale na razie kwiecień jest bardzo fajny, nawet można pospacerować. Tak więc my spacerujemy już w stronę statku i cóż, no i idziemy.
I cały czas zmierzamy w stronę portu. Jak widzicie, no nie jest to okolica specjalnie turystyczna, wiele też się tu nie dzieje. Praktycznie to jest taki pomiędzy jednym murem a drugim taki korytarz wąski, gdzie jest tylko droga i ścieżka rowerowa, którą idziemy. No ale już powoli dochodzimy do portu. A tu jeszcze cały czas po lewej stronie możecie zobaczyć widniejące murale na tej ścianie. Między innymi też jest taki trójwymiarowy, ten czarny, który widzicie, z niego wystają takie końskie łby. Tak więc sztuka wychodzi nawet z płaszczyzny, na jakiej jest stworzona. A my idziemy dalej. I wróciliśmy już na statek. Luiza poszła właśnie się kąpać. No, końcówka ta, kiedy już zmierzaliśmy w stronę portu, co przed chwilą widzieliście, było ciepło, jednak słońce pustyni praży dość nieźle, tak więc no dość mocno żeśmy się spocili. Więc to teraz przyszedł czas na zasłużony odpoczynek. Jest godzina, no praktycznie 19 dochodzi, zaraz nasz statek odpływa w stronę kolejnego portu. Będziemy po raz drugi w Dubaju. Tak więc jeszcze przed nami Dubaj, no i zobaczymy, może znowu znajdziemy coś ciekawego, jeszcze jakąś perełkę w tym mieście, którą będziemy mogli Wam pokazać. Ale póki co teraz ściągamy przepocone ciuchy, kąpiemy się i odpoczywamy. A wy trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!